dwudziestego szóstego lutego Stelmet przegrał w Koszalinie z A Z S-em sześćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu sześciu. Później na osłodę przyszło okazałe zwycięstwo z Polpharmą sto do siedemdziesięciu pięciu. Niestety to nie na długo poprawiło zielonogórzanom humory, bo w ostatniej kolejce biało-zieloni ponownie doznali porażki. Tym razem przegrali w Gdyni z Asseco siedemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu.
Ostatnie kilka meczów naprawdę nam nie wyszło i musimy się podnieść, otrząsnąć się jak najszybciej po tych porażkach. Najlepszym spotkaniem na to jest właśnie rywalizacja z teraz najpoważniejszym kandydatem do, do przyjęcia Mistrzostwa Polski, więc na pewno będziemy walczyć.
Turów z kolei notuje imponującą serię dziewięciu zwycięstw z rzędu, a przed tygodniem we Wrocławiu pokonał Śląsk dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu jeden. Zgorzelczanie są w ostatnim czasie bardzo systematyczni, czego w tej części sezonu zdecydowanie brakuje Stelmetowi.
Na pewno trzeba zagrać zespołowo, mocno w obronie i myślę, że agresywnie jak do tej pory, ponieważ no, kiedy gramy agresywnie i zespołowo, to, to wszystko wygrywamy, więc myślę, że myślę, że powinniśmy się skupić przede wszystkim na tym. Powalczyć na zbiórce i, i szybkie ataki, które, które ostatnio gdzieś w naszym wykonaniu nie ma ich zbyt wiele, no i to powinno wystarczyć.
Gdy dochodzi do spotkań Stelmetu z Turowem, nie można nie wspomnieć zeszłorocznego finału Tauron Basket Ligi. Zielonogórzanie rozprawili się ze swoim rywalem w czterech meczach i sięgnęli po krajowe mistrzostwo. Kilka miesięcy później mający te wydarzenia w pamięci wicemistrz Polski rozgromił Stelmet na własnym parkiecie dziewięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt trzy.
Kiedyś ma marzyliśmy o tym, żeby mieć takiego y, trochę, trochę derby, może nie derby, no bo jednak to derby zachodu mo mogę powiedzieć, y, ale no mamy sobie coś do udowodnienia, tym bardziej, że ja kilka razy się wypowiedziałem na temat klubu w Turowie, więc wiem, że tam jestem persona non grata, ile, ile, ile razy przejeżdżam, jadąc do Czech, to do Niemiec, to się zastanawiam, nie? Czy spokojnie przejadę. Żartuję oczywiście.
Dzisiejsze starcie mistrzów i liderów rozgrywek wyłoni najlepszą drużynę rundy zasadniczej Tauron Basket Ligi. Oba zespoły notują bowiem taki sam bilans siedemnastu zwycięstw i czterech porażek. Kto tym razem zwycięży bitwę? Kto wygra koszykarskie derby zachodniej Polski? Rzut sędziowski rozpoczynający starcie Stelmetu z Turowem o godzinie dwudziestej.